Cześć!
Cześć!
Witamy Was serdecznie na kanale Dermo TV. Dzisiaj jestem z Ewą Red Lipstick Monster i z okazji jesieni oraz zbliżającego się Halloween przygotowałyśmy dla Was filmik na temat dyni. Sezon dyniowy w pełni, a dynia ma bardzo wiele dobrych właściwości dla naszego organizmu i urody, dlatego dzisiaj przedstawimy Wam kilka propozycji, jak można ją wykorzystać.
Tak, aż 4 różne propozycje z różnego etapu istnienia dyni i z różnej jej części. Dynia jest przede wszystkim bogata w witaminy z grupy B. Zawiera także witaminę A, C, PP oraz składniki mineralne takie jak magnez, potas i żelazo. Jest źródłem białka, błonnika, a więc reguluje pracę jelit, podnosi naszą odporność i obniża cholesterol.
Ponadto dynia opóźnia procesy starzenia i ma wpływ na dobry stan naszej skóry, a zawarty w niej beta-karoten jest silnym przeciwutleniaczem, który chroni skórę przed wolnymi rodnikami. Zaczniemy od czegoś właśnie dla naszej skóry, czyli od maseczki bardzo prostej w wykonaniu. To, czego będziemy potrzebować, to dwie łyżki ugotowanej i rozdrobnionej dyni, łyżeczkę miodu i łyżeczka ulubionego kremu nawilżającego, właśnie żeby on nam dał taki zastrzyk dodatkowego nawilżenia. Mieszamy wszystkie składniki razem i nakładamy maseczkę na twarz na 10-15 minut. Witamina B1 zawarta w dyni będzie chronić naszą skórę przed promieniowaniem ultrafioletowym, B2 wspomoże walkę ze stanami zapalnymi, PP wspomoże odświeżanie i regenerację, a witamina E pomoże w walce z wolnymi rodnikami i zadziała odmładzająco. Po 15 minutach oczywiście maseczkę zmywamy i nasza skóra powinna być piękna i nawilżona.
Drugi przepis to zupa, coś dla naszego wnętrza. Potrzebujemy połówkę średniej dyni, jedną marchewkę, dwa ząbki czosnku, około litr bulionu warzywnego, dwie łyżki masła lub troszkę oliwy, sól, pieprz do smaku i oczywiście opcjonalnie kwaśna śmietana. Na podgrzany tłuszcz wrzucamy naszą pokrojoną dynię, marchewkę i czosnek. Podsmażamy jakieś 3 minuty. Następnie zalewamy bulionem i pod przykryciem gotujemy pół godziny. Miękkie warzywa blendujemy, aż uzyskamy gładziutką konsystencję. Naszą porcję nakładamy do miseczki, doprawiamy do smaku, no i jeśli mamy ochotę na śmietanę, to śmiało dolewamy.
Smacznego!
Smacznego!
Kolejna nasza propozycja to lampion, czyli coś bardzo halloweenowego, a Halloween już tuż, tuż.
Kultowe!
Oczywiście jeżeli chodzi o lampion, to tutaj jest wasza pełna kreatywność, inwencja twórcza. Oczywiście najpierw musimy mieć dynię, wykroić z niej górę, tak żebyśmy mogli łatwo wyjąć cały miąższ, pestki, wydrążyć ją po prostu.
No i następnie możemy na niej narysować naszą grafikę, obrazek, tak po prostu będzie nam łatwiej wycinać tę dynię. No i wycinamy dynię, do tego używamy takiego nożyka, jak nam wygodnie. Powiem szczerze, że nie jest to zbyt proste zadanie, ale jeżeli dobierzemy odpowiedni nożyk i włożymy w to chęci, to pójdzie nam łatwo. Do naszego gotowego, wyciętego lampionu wkładamy oczywiście świeczkę, odpalamy, no i możemy się cieszyć tym, jak wygląda, zwłaszcza efektownie wygląda w ciemności.
Jak widzieliście, po zrobieniu naszego lampionu zostaje nam miąższ z pestkami. Pestki możecie jeść dosłownie surowe bezpośrednio, tak samo je traktujemy jak na przykład pestki ze słonecznika, ale możemy je odpowiednio spreparować. Przede wszystkim oddzielmy je od miąższu, wypłuczmy, żeby były czyściutkie. Możemy je wysuszyć najlepiej na podkładzie, który jest papierowy, a następnie jeść lub je podprażyć na patelni, upiec troszkę w piekarniku, naprawdę dowolnie. Ale my jesteśmy fankami takich świeżutkich, świeżutkich, tylko dosłownie oczyszczonych, wysuszonych.
Świeżych z dyni.
Są przepyszne, koniecznie spróbujcie. Pestki są bogatym źródłem mikroelementów, bo zawierają bardzo dużo żelazu, selenu i cynku. I właśnie przez tą dużą zawartość cynku są one idealne dla osób, które zmagają się z trądzikiem, opryszczką lub mają problemy z niegojącymi się ranami. To były nasze 4 propozycje na wykorzystanie dyni. Koniecznie dajcie znać, która z tych przypadła Wam do gustu i którą wykorzystacie.
I którą wykorzystacie, dokładnie.
Tak jest.
Pamiętajcie, żeby subskrybować kanał Dermo TV, żeby nie przegapić kolejnych pielęgnacyjnych materiałów. Zostawiajcie komentarze, tak jak Ewa powiedziała.
Tak jest.
Dziękujemy serdecznie, do zobaczenia.
I do zobaczenia. Cześć!